Witam Cię, Julio, w naszym nowym programie. To jest program, może będziesz zdziwiona, bo nie jesteś upadłą gwiazdą ani żadnym upadłym tym, tylko jesteś młoda i jeszcze przed tobą bardzo dużo.
Witam.
Ale postanowiłam zrobić taki program Izabela Kisio TV Star.
Mhm.
I będzie to program o gwiazdach, takich no niejako upadłych aniołach, ale takie, które powstają jak Feniks z popiołu.
Mhm.
Ale chodzi mi nie jako upadłe, czy jakieś tam, to nie jest obraźliwe, wybitne talenty, niedocenione przez media, gdzie zawsze mają coś do powiedzenia i to tylko dlatego, że ktoś jest lepszy, ładniejszy, zdolniejszy, ambitniejszy, bardziej utalentowany, bardziej przedsiębiorczy, a ty taka właśnie jesteś.
Dziękuję.
Tak, bo byłam z tobą na kilku teledyskach i bardzo mi się podobałaś, jesteś bardzo operatywna, szybka, stanowcza, wiesz gdzie, co, jak, kiedy, co założyć, co zdjąć i
Co zdjąć?
potrafisz w produkcji nawet. No ja też taką mam cechę, że nawet jak robimy jakąś produkcję i robi to jakaś produkcja filmowa, to potrafimy doradzić, co będzie dobre, co będzie lepsze, co będzie mniej korzystne i w ogóle. No i ty właśnie taka jesteś, że myślisz bardzo szeroko i bardzo przedsiębiorczo. I to mi się właśnie w tobie bardzo podoba.
A to bardzo ci dziękuję, bardzo mi miło.
Bardzo lubię, jak śpiewasz, bo jesteś odważna, fajna, równa, bardzo fajna dziewczyna.
Jeju, dziękuję, jak mi miło.
I dlatego postanowiłam, i utalentowana oczywiście. I najbardziej mnie zaszokowały media, które powiedziały na temat teledysku, w którym wystąpiłaś i zrobiłaś to bardzo dobrze, bardzo ładnie i zrobiliśmy bardzo dobrą produkcję.
Którym?
To było w tym Kogel Mogel,
Mhm, uwaga. Mhm.
imprezy nadszedł czas, gdzie tam skrytykowali i ciebie, i te buty, i w ogóle wszystko po kolei, a sami by chcieli w takim teledysku wystąpić, bo to jest teledysk zrobiony na miarę światową i którą chętnie obejrzą w Ameryce i nie wiem, czy wiesz, ale nasz teledysk Sexy Kasa zdobył bardzo dobre notowania, ma w ogóle za granicą nawet.
Mhm. Mhm.
I to jest teledysk światowy. I jeden, i drugi zresztą jest na poziomie światowym.
No to się właśnie teraz tego dowiedziałam, nie wiedziałam, ale bardzo mi miło.
Naprawdę.
Przede wszystkim ja bardzo się cieszę z każdej produkcji, bo to jest, tak jak powiedziałaś, nikt nie wie, ile energii, ile pieniędzy, ile pracy trzeba w to włożyć dokładnie, dokładnie.
Ile pracy trzeba w to włożyć, pieniędzy też.
A prawda jest taka, że ten hejter, który tylko krytykuje, w życiu by nic lepszego nie zrobił, bo ja uważam,
Siedzi sobie za jakimś tam telefonem i jemu się wydaje, że to wszystko jest...
tak, dokładnie.
Nie, nie, ale tu mi chodzi konkretnie o media, które nie doceniły twojej pracy, naszej pracy. Znaczy może tam do mnie nic nie miały, tylko tam do ciebie pamiętam, że się przyczepiały. I ja mówię, co oni chcą od tej dziewczyny? Naprawdę świetnie zagrała, świetnie to zrobiła, fajnie zaśpiewała. Zrobiliśmy to wielkim wyczynem i wielkim sumptem naszej pracy, naszych pieniędzy i naszego czasu. I teledysk jest doskonały, światowy.
Tak. Ja też tak akurat uważam, że jest bardzo fajny, śmieszny. Przede wszystkim ja akurat naprawdę jestem mega wdzięczna zawsze mediom. Tak, oba są śmieszne, tak wesołe.
Oba są fajne, ale nie są śmieszne w sensie śmiechu, tylko zabawne, zabawne.
Tak, tylko wesołe, tak, zabawne, dokładnie. Ja akurat się cieszę, jak media piszą, nieważne czy dobrze, czy źle, ważne, żeby pisali, bo nie piszą tylko o no-name'ach, a jednak jak ktoś jest taki kolorowy i kontrowersyjny, to zawsze tak, zawsze coś mają do powiedzenia i to jest, to znaczy, no ja rozumiem, ja też byłam 2 tygodnie aż dziennikarką, jak wygrałam staż w redakcji i wiem, że no, ludzie chcą kontrowersji, ludzie chcą jakichś ciekawych tematów, a nie nudy, więc to jest ich praca, oni z tego też zarabiają pieniądze, a jednak reklamę dają, więc ważne, żeby pisali, bo najgorzej jakby się w ogóle nie interesowali, wtedy bym się martwiła.
Coś mają do powiedzenia, ale jest to zazdrość i zawiść z reguły. O tym teledysku pisali, już następnego
A, tak, tak.
nie komentowali.
Ale mi się akurat bardzo on podoba. Każdy w sumie teledysk mój i nasz mi się podoba, dlatego cały czas...
Jest dobrze zrobiony, fajnie zredagowany, fajnie zmontowany.
Tak, wiadomo, że gdybyśmy mieli, nie wiem, kilkaset tysięcy na...
Nie biedny, nie biedny.
Tak, ale wiadomo, że gdybyśmy mieli jednak większą garzę, no przepraszam, nie garzę, tylko budżet, to oczywiście może by to było jeszcze lepsze, no ale na to, co jest, to uważam, że to jest naprawdę bardzo, bardzo dobre.
Ale my to wszystko własnym sumptem robimy.
I oczywiście, ale przede wszystkim kolejny teledysk będzie za chwilę. Znowu coś też na pewno stworzymy nowego, mam nadzieję, Iza, bo ja uwielbiam z tobą pracować.
Tak, tak. Tak. No robimy następny teledysk.
I tyle, tak, robimy i Tyle. I trzeba iść do przodu, nie przejmować się innymi, bo jak ktoś nic nie wnosi do naszego życia, to nie warto go słuchać. Tak.
Tak, out.
Oni zawsze będą po tej drugiej stronie telewizora.
Niech się zajmie sobą.
To właśnie tak to wygląda. My jesteśmy w telewizji, a oni siedzą na kanapie i tylko nas oglądają. Także no,
Dokładnie.
to jest chyba najlepsza odpowiedź o no-name'ach i hejterach. Chcieliby być po tej drugiej stronie, ale nigdy raczej nie będzie im dane, bo zawiścią, jadem i taką złą energią nigdy człowiek nie osiągnie sukcesu, bo ludzie nie lubią takich ludzi, nie lubią z takimi ludźmi pracować, nie lubią z takimi ludźmi przebywać. Trzeba mieć pokorę, determinację. Ja tam nigdy nie czytam komentarzy, czytam na Instagramie komentarze, no bo tam są ludzie dla mnie, ale tam zazwyczaj to tak to.
Wiadomo. No i starać się dać z siebie wszystko w takich teledyskach, czy w takiej pracy, w takich projektach.
Dokładnie. Ale zawsze jestem wdzięczna, tak, ale szczerze mówiąc zawsze jestem wdzięczna, bo jednak no, to jest Polska, to nie są Stany Zjednoczone i nawet pudele.
Ale Stany Zjednoczone właśnie doceniły te nasze teledyski, że są na poziomie światowym.
No, no to ja się bardzo cieszę.
Tak samo doceniła Europa mój program, takie wystąpienie, gdzie byłam w klubie Lustra, tam śpiewałam i przyszło mnóstwo moich fanów.
Mhm. W Warszawie? Mhm. Mhm.
Naprawdę, wszyscy śpiewali, tańczyli i ten program im się najbardziej podobał. I dali nam oczywiście bardzo wysokie kompozycje tym programem, że był bardzo zajmujący, ciekawy, tłumnie, fajna młodzież, bo moi fanowie to są naprawdę bardzo fajni ludzie, i lekarze, i prawnicy, i studenci przede wszystkim tych zawodów, różnych zawodów.
Mhm. Mhm. Mhm.
Przede wszystkim dużo studentów, są też i starsi, i małżeństwa, i babcie, i dzieci, bo spotykam ich i pani Izo, kochamy, i zdjęcia, i nagrania, i cieszymy się, i chcieliby chociaż dotknąć, przytulić, kochamy i przytulają i w ogóle.
No tak, właśnie widziałam, że super, super.
No i to jest też takie bardzo fajne.
No to świetnie.
Bardzo się cieszę, że naszą pracę doceniają.
Tak, ja również bardzo się cieszę i mówię, mam nadzieję, że jak najszybciej będziemy pracowały po raz kolejny, bo ja też widziałam, że odbiór masz świetny, nie tylko jest, jak to się mówi, ten przysłowiowy hejt, tylko jednak ludzie się interesują, właśnie mówią, że jesteś bardzo wesoła, czekają na...
Nawet proszą.
Tak, nawet proszą, żebyś... Ostatnio jak wrzuciłam teledysk bez ciebie, to było gdzie jest Iza, gdzie jest Iza? W komentarzach, gdzie jest Iza, także no tak, tak, także jednak rzeczywiście zainteresowanie jest.
A, nawet.
Na pewno przez tą twoją szczerość, autentyczność, nikogo nie udajesz, mówisz, jaka jest prawda, jak jest akurat w twoim życiu, czy dobrze, czy źle, nie ukrywasz tego i myślę, że to jest bardzo fajne, autentyczne i może dlatego też mamy te hejty, bo jednak jesteśmy szczere.
Zawsze muszą się do czegoś przyczepić.
Tak, bo prawda jest taka, że to wspaniałe, kolorowe a wspaniałe, kolorowe życie celebrytów, dokładnie, a wspaniałe, kolorowe życie celebrytów wcale nie jest takie słone różami, bo z zamkniętymi drzwiami czasami się dzieją Dramaty totalne.
Albo zawiść, albo zazdrość, albo złorzeczenia. Czego byśmy nie chcieli.
I myślę, że fajnie, że są tacy ludzie, którzy i tacy ludzie.
Do wszystkiego dochodzi się też po kolei, tak? I czasami ciężkie chwile i nieprzespane noce i jakieś tam inne sytuacje życiowe. A dajemy z siebie mimo wszystko, wszystko.
Tak, dokładnie. Też tak uważam.
Zobaczymy, co będzie.
Kurwę jebane te pisowskie dranie. Kurwę jebane te pisowskie dranie.
Czy ja mam to skomentować? Ale mam nadzieję, że to nie ksiądz PiS.
Kradną milionami te pisowskie dranie. Za niedługo w kasie sam kaczor zostanie.
Ta, nie no, tak.
Kradną wielkie kwoty, później spierdalają. A przy Nowogrodzkiej z bólem łba zostają.
O Boże.
W kurwę jebane te pisowskie dranie.
No ja śpiewać tego nie będę, bo ktoś to może później wykorzystać.
Kaczorzyca stara już jajek nie znosi.
No ale trochę racji w tym jest.
Prosi.
A co on takiego zrobił, ten Stonoga?
No właśnie to.
Wiem, że był poszukiwany, to wiem, ale tam co ja wiem, nie za gorąco mi jest.
Będą wam kurwa odbierały smak życia. Wy kurwa idioci. Narodowi polscy idioci. Ja mam to w piździe, kurwa. Bo mnie stać na wszystko.
O! <laughs> Stonoga!
Wypierdalać za bramę, raz kurwa.
No ja bym młodzieży tej piosenki nie puszczała, nie puszczała oczywiście. Wiemy, że Stonoga jest przeciwko PiS-owi w ogóle. Niemniej jednak ja na przykład nie lubię ludzi Tuska, także no to nie jest aż tak. Trochę przesadzają, bo jakby nie było, to ta sytuacja, która jest w tej chwili, to jest w całej Europie. To nie jest tylko w Polsce i to nie jest kwestia tylko polskiego rządu, tylko taka sytuacja jest wszędzie. Jest w Niemczech, jest w Holandii, jest w całej Europie i na całym świecie. Tylko tam jest zabezpieczenie dla przedsiębiorców i dla wszystkich. Czyli po prostu państwo wypłaca ekwiwalent covidowy i tyle. I oni mogą sobie siedzieć i mogą sobie robić co chcą.
Mogą przeczekać tą sytuację, ale co mają zrobić tutaj ludzie, którzy mają przedsiębiorstwa i których przedsiębiorstwa z dnia na dzień upadają? Moje pokolenie wybudowało Polskę i Polska jest na poziomie Europy, Europy Zachodniej. W Polsce jest pięknie, przecież jeżdżę mnóstwo cudzoziemców, bo przecież pracowałam w Krakowie i w Gdańsku, i w Pobierowie, i w różnych, i w turystyce, także wiem, jak to wygląda. I naprawdę Polska się bardzo podoba, i Warszawa się podoba, i Kraków się podoba, i Gdańsk się bardzo podoba przede wszystkim tym turystom, przyjeżdżają tutaj. No Kraków, no to w ogóle bije wszystkie rekordy, to jest 28 państwo na liście UNICEF-u, jeśli chodzi o popularność w ogóle na świecie. Na świecie, nie Warszawa, Warszawa jest dopiero 52. O, Coco Jumbo mamy Zbigniewa Stonogi nawet. Patologii. No, w kółko to samo, no. Ja nie będę tego powtarzać i raczej młodzieży bym tego nie pokazywała. Nie, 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 nie. Dajcie spokój, mamy.
Ojej, dziękuję ci bardzo. Ojej, wow, super, dzięki.
Nie będziemy się zajmować polityką ani takimi różnymi sprawami. No i z tego co pamiętam, to masz faceta. I co się z nim dzieje? Czy coś się zmieniło, czy się nie zmieniło? Bo wiecznie na telefonach, wiecznie jakieś tam pretensje były. Czy ten...
U mnie w związku? Nie.
Nie, pretensje w sensie, no, że na przykład nagraliśmy, a ktoś dzwonił i musiałeś tam coś mówić, komuś się tłumaczyć wiecznie.
A, okej. Znaczy nie, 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 po prostu
Jakiś czas go nie było, pamiętam.
no nie było, nie było. To znaczy, o Jezus, bo to nie, źle zostało zinterpretowane. Po prostu ja jestem wiecznie na telefonach, bo ja bardzo lubię, no my mamy ciągle kontakt ze sobą. Rzeczywiście może to trochę jest nieprofesjonalne, bo ja tylko co przerwę to wybiegam, żeby do niego zadzwonić, jak akurat nie może ze mną być, bo zazwyczaj zawsze jest, bo bardzo lubi mnie wspierać i obserwować przy pracy, tak, bardzo.
Wspierać cię.
Ale co? Ale tak to nie, absolutnie, żadnych tam pretensji nigdy nie było. Wręcz jak już to do siebie ma zawsze, jak nie może być, no ale wiadomo, że no też no, ma swoje zajęcia, no nie może ciągle być 24 godziny ze mną, chociaż fajnie by było, gdyby był, no ale nie da się tak. No a co, no wiadomo, że był w zakładzie karnym, bo to nie jest żadna tajemnica. Przez
Za co?
za niewinność, moja droga, jak wszyscy.
Aha, za niewinność. No jak?
I co? No i już poczekaj, kochana Boże, od końca września, tak, jest ze mną i jest cudownie po prostu.
Jest wszystko w porządku.
O matko, 100 razy lepiej. Znaczy było zawsze dobrze, ale teraz to jest sielanka po prostu taka, że aż się sama dziwię i boję się, że to jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe, że coś się wydarzy, bo naprawdę jest super.
No to oby się nie wydarzyło nic strasznego, tylko same dobre rzeczy.
Tak. No tak, ale co żeśmy przeżyli przez te miesiące, to no to był koszmar, naprawdę koszmar i zresztą tak powstała właśnie piosenka Emil przez naszych też obecnych menadżerów, których bardzo dobrze znasz, również jesteś ich podopieczną, teledysk właśnie dla niego. No i bardzo mu się podobał. Mówi, że jego ulubione teledyski to właśnie Emil i Sexy Kasa. <laughs> Tak, także tu jest też fan jest twój, naprawdę uwielbia, ciągle śpiewa, zna na pamięć piosenki, cały czas je puszcza, gdzie pójdziemy gdzieś do znajomych, do przyjaciół.
Naprawdę? Tak?
Mi to strasznie też się podoba, chociaż czasami jest aż głupio, bo ja mówię, dobra, człowieku, już nie męcz ludzi tymi piosenkami wiecznie. A on nie, on cały czas puszcza, uwielbia.
No bo jest dumny, bo jest dumny.
Tak, bardzo, on się bardzo cieszy, uwielbia, lubi jak mu śpiewam i to jest fajne, bardzo.
No i bardzo dobrze.
Bardzo go kocham naprawdę i mam nadzieję, że zawsze będziemy razem.
No to bardzo miłe. Chciałam Ci podziękować za spotkanie, za tą rozmowę, bo mówię, ja nie w sensie, żeby urazić czy w jakiś sposób, tylko po prostu, żeby przedstawić sytuację, jaka jest, że my, którzy powstają właśnie jak Feniks z popiołu, dajemy radę i damy radę i docenią nas.
Nie ma za co. Nie, ja również tak uważam, jest okej, a jak będzie jeszcze lepiej, to już będzie super. Dziękuję bardzo i co?
Bardzo Ci dziękuję.
Zaraz się widzimy na planie teledysku.
Tak jest, widzimy się.
<laughs> Dzięki, bardzo dziękuję, kochana, dziękuję.
Bardzo Ci dziękuję za miłą rozmowę i miłe spotkanie.
Dziękuję, dziękuję.